Słowo Boże na dziś, 4 października. Czytanie z Księgi Hioba. Z wichru Pan zwrócił się do Hioba i rzekł: Czy w życiu rozkazałeś rynkowi, wyznaczyłeś miejsce jutrzence, by objęła krańce ziemi, aby z niej usunięci zostali bezbożni? Zmienia się jak glina, pod pieczęcią barwi się jak suknia. Bezbożnym odjęte ich światło i strzaskanie ramię wyniosła. Czy dotarłeś do źródeł morza? Czy doszedłeś do dna otchłani? Czy wskazano ci bramy śmierci? Widziałeś drzwi do ciemności? Czy zgłębiłeś przestrzeń ziemi? Powiedz, czy znasz to wszystko? Którędy droga do mieszkania światła? A gdzie siedziba mroku, abyś go zwrócił do jego granicy i rozpoznał ścieżki do jego domu? Jeśli to wiesz, to się wtedy zrodziłeś, a liczba twych dni jest ogromna. A Hiob odpowiedział Panu: Jestem mały, cóż ci odpowiem? Rękę położę na ustach. Raz przemówiłem i nie odpowiem, i drugi raz, a niczego nie dodam. Oto Słowo Boże. Psalm responsoryjny 139. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli, przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę, i znasz wszystkie moje drogi. Gdy ucieknę przed duchem Twoim, gdzie oddalę się od Twego oblicza? Jeśli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś. Jesteś przy mnie, gdy położę się w otchłani. Gdybym wziął skrzydła jutrzenki, gdybym zamieszkał na krańcach morza, tam również będzie mnie wiodła Twa ręka i podtrzyma mnie Twoja prawica. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Godne podziwu są Twoje dzieła. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział: Bieda tobie, Korozain, bieda tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i w Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno by się nawróciły, siedząc w worze i popiele. To też Tyrowi i Sydonowi lżej będzie na sądzie, niżeli wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesiona, aż do otchłani zejdziesz? Kto was słucha, mnie słucha. A kto wami gardzi, mną gardzi, lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.